Na poprzednim odcinku doszedłem do bardzo ważnego wniosku. Nie mam ani kobla, ani gravelu, ani andezytu, ani żelaza. Te wszystkie rzeczy są dosyć potrzebne na mojej przygodzie z Create, bo od chociażby tutaj wszędzie jest andezyt alloy, który korzysta z żelaza oraz z andezytu, bądź cynku i andezytu, ale w każdym razie jest wykorzystywany andezyt. Tak jak andezyt jestem w stanie sobie wykopać bez problemu w jednej z kopalni, ze względu na to, że tam jest o, to potrzebuję, czyli andezyt, którego sobie na ten moment wykopałem tyś-, e, sto dziewięćdziesiąt osiem, tak na potrzeby tego odcinka i paru przyszłych, zanim ogarniemy farmę andezytu. Tak, y, jeżeli chodzi o gravel czy żelazo, to już jest troszeczkę gorsza sprawa. I tym zajmiemy się dzisiaj, moi drodzy. Ponieważ dzisiaj stwierdziłem, że nie będę już dłużej schodził do kopalni tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć żelazo. Dlatego przemie-, przerobimy to pomieszczenie na pomieszczenie, w którym będę mógł to żelazo i cobble i gravel uzyskać. Dlaczego chcę bezpośrednio też zdobywać gravel? Jest to mi potrzebne w pewnym sensie, a jest mi to potrzebne do tego, żeby mógł później wytwarzać andezyt w momencie, w którym ogarnę sobie deep slate, e, nie, nie deep slate, dripstone. Ponieważ można zrobić andezyt poprzez miksowanie dwóch flintów, jednego gravelu i sto milibucketów lawy w naszym basin. Nazwijmy to garnek, bo dalej nie mam lepszej nazwy na to. I tak jak jest to możliwe, tak samo jest to trudne do osiągnięcia. Ponieważ żeby robić mniej więcej non-stop lawę, to albo musiałbym wysyłać pociąg do Netheru, na co jeszcze nie jestem w stanie się pokusić, albo zrobić farmę na dripstone'ie. Żeby zrobić farmę na dripstone'ie, potrzebuję pointed dripstone'u, którego na ten moment nie posiadam i w sumie nie wiem, jak go zdobyć. Chodziłem parę kopalni i nigdzie go nie znalazłem. Znalazłem bloki dripstone'a, o tak, ale samego pointed dripstone'a nie. Jeżeli poszukamy sobie dripstone'a, to jest pokazane, że możemy go kupić od Wandering Tradera. Niestety ostatni Wandering Trader nie dał mi dripstone'a. Więc dzisiaj na razie nie będę robił farmy andezytu. To będzie zrobione w przyszłych odcinkach, a dzisiaj zajmiemy się tym miejscem tak, abym mógł tutaj zrobić farmę wszystkiego. Ponieważ będziemy robić cobble, gravel, żelazo oraz będziemy także pośrednio uzyskiwać flint, co jest nam potrzebne do stworzenia dalszych rzeczy, czyli andezytu, tak jak pokazałem wcześniej. Dodatkowo w międzyczasie na odci-, poza odcinkiem zrobiłem sobie tutaj taką małą kopalnię, która działa na wodzie i na lawie. To jest typowy generator kobla podpięty mechanical drill, który kopie mi kobel. Dlaczego? Żeby zrobić ten mechanical drill, który chcę zrobić łącznie dwadzieścia, potrzebuję dużo rzeczy. I teraz potrzebujemy albo Industrial Iron, Iron Ingot, który się robi z dwóch Iron Sheet podgrzewanych. Czyli tak naprawdę jedno żelazo da nam na ten moment i w sumie zawsze będzie dawać jedną Industrial Iron, więc nie jest nam to potrzebne w taki sposób craftować. Możemy to skraftować normalnie ze zwykłym żelazem na ten moment, więc potrzebujemy jednego żelaza na jeden taki drill. Równocześnie potrzebujemy naszego millstone'a, ponieważ coś musi to wszystko mielić. I teraz możemy zrobić sobie ich parę różnych, ze względu na to, że Design and Decor daje nam wiele różnych możliwości. Jak widzicie, to potrzebuje stone'a, andesite'u, w sensie andesite casing oraz cogwheela, czyli nic konkretnego. No i poza tym będziemy musieli jeszcze sobie ogarnąć parę shaftów oraz bardzo dużo water wheeli. Więc bez zbędnego przedłużenia ja się zajmę przygotowywaniem rzeczy i zaraz wam przedstawię, jaki jest plan. Dobrze, wszystko przygotowane. Jak widzicie, tutaj mamy wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne na ten moment na zbudowanie tej farmy. Nie jest to dużo, ale też nie powiedziałbym, że jest to mało. Wciąż potrzebuję to bardzo, bardzo dużo czasu, żeby to wszystko przygotować, tym bardziej jak się nie ma surowców. Dlatego spędziłem nad tym sporej ilości czasu, to wszystko zbudować. Ale się udało, więc teraz wystarczy, że to zbuduję. I zanim zacznę budowę, trzeba przygotować na to miejsce, ponieważ tak jak jeden z was komentujących zaproponował, dokładniej mówiąc Assassin szesnaście trzy siedem osiem, proponuję, aby w górze były zautomatyzowane rzeczy. Dopytałem i chodzi właśnie o farmę żelaza, między innymi, więc myślę, że farma kobla, gravelu i żelaza też się do tego zalicza. Więc yy, jako że to jest góra, jesteśmy w górze, to tutaj powstanie mój cały dobytek, jeżeli chodzi o farmę. Mam nadzieję, że będę w stanie to wszystko pomieścić. Teraz będę musiał to wszystko wykopać i zobaczymy, czy to wszystko zadziała. Więc zapraszam was na małego timelapsa.
I to jest mniej więcej obszar, na którym powstanie cała nasza farma. Oczywiście pomijam momenty, w których ma być zasilanie tego całego, ze względu na to, że nasze zasilanie będzie ono szło w kierunkach. Muszę je pociągnąć jeszcze troszeczkę dalej, ale tak żebyście mniej więcej mieli wgląd na to, jaki jest pomysł na to, żeby to było. To jest on mniej więcej po to, żeby wszystko działało zgodnie z planem. I w tym momencie mamy wyjście naszego Rotation Speed Controllera w tą stronę. To pozwoli mi tutaj postawić Encased Chain Drive. Te miejsca, w których są pochodnie, to są miejsca, w których ja mam sobie swobodnie chodzić. To oznacza, że dodatkowe chain drive'y pójdą jeszcze w tym miejscu i pod te chain drive'y będziemy mieli podpięty mechanical drill, który będzie w tym miejscu. Z tej strony będzie szedł shaft, który będzie zasilał kolejne chain drive'y i tutaj też będą nasze drille, tak żeby sobie mogły na spokojnie kopać. Z tej strony obstawimy to na razie dirtem, tak aby żadna woda ani nic z tych rzeczy nie wydostawało się na boki. Tutaj pójdzie andesite casing, tak żeby to ładnie obudować. Co prawda później będę potrzebował jeszcze na chwilkę wejść w to miejsce i zabrać stąd troszeczkę mocy na dół, ale to wszystko później, na ten moment się tym nie będziemy przejmować. Ale teraz do pomocy pójdą nam millstone'y. One nie będą na całości. Ja wiem, teraz zbudowałem je na całości, ale to dlatego, że z tej strony chciałbym mieć cobblestone, który nie będzie potrzebował tych millstone'ów. On będzie, że tak powiem, działał sam sobie. Tutaj możemy dać na całość dirt, tak żeby nic nam stąd na pewno nie uciekało. Kolejne millstone'y podłożymy tutaj. Tych dwóch się pozbędziemy. I teraz te linie tutaj będą nam produkowały gravel. W jednej z tych linii gravel będzie przechodził bezpośrednio do naszego storage drawers, w sensie do naszych szufladek. Natomiast cała reszta będzie szła do mycia, będzie myta i dopiero wtedy będzie przesyłana dalej. Taki sposób wymyśliłem i wydaje mi się on być całkiem dobry. Przynajmniej póki co do tej pory zdawał test, więc nie widzę powodu, dla którego miałbym z tego nie korzystać. Teraz, żeby to wszystko miało ręce i nogi, tutaj podłożymy sobie też dirt, ponieważ nie jest nam potrzebne, żeby nam bloki gdzieś uciekały na boki. Potrzebujemy tutaj postawić funnele.
od dołu, tak aby wszystko się ładnie wytwarzało. Żebyśmy mogli mielić ładnie nasz cobblestone w gravel. Więc wszystko musi pójść o jedną kratkę w dół. Dobrze, w tych mamy wszystko już podpięte tak jak trzeba. Teraz potrzebujemy wykopać sobie nam małe miejsce na razie na nieskończone źródełko wody. Bo teraz przychodzi czas na uzupełnienie naszych... Ponieważ teraz czas jest na uzupełnienie generatorów kobla, które będą działać tak, że nasze wiertła będą zwaterlogowane, ponieważ da się je zwaterlogować, na szczęście. Dobrze, że mam przy sobie deski i że mam przy sobie patyki, bo w ten sposób mogę sobie zrobić łatwo tabliczki, a te tabliczki przydadzą mi się do tego, żeby <laughs> woda mi nie przeciekała. Teraz, żeby to wszystko działało i nie wylało, pobudować. To by mogło wylać? Ano, może wylać lawa, którą dajemy w czterech miejscach. Tu czasem uzupełnię te miejsca tak, aby lawa była wszędzie. Na ten moment chcę, żeby była w jednym miejscu i tylko w tym jednym miejscu. Ułatwi mi, w sensie w tych czterech miejscach. Ułatwi mi to troszeczkę, czy bardziej przyspieszy mi to całe budowanie. Nie wiem, czy ma to jakiś wpływ teraz na całokształt. Mam nadzieję, że nie. Czasem będę musiał też popracować nad tym, żeby to wszystko wyglądało troszeczkę ładniej. Bo teraz pozostawia to sobie bardzo wiele do życzenia. Zanim też uzupełnimy tą lawę, tutaj trzeba ustawić speed controller. Ten tutaj ma być ustawiony na pięćdziesiąt. W tym wypadku bagują, baguje się cała kopalnia i zaczyna robić cobblestone, który później zaczyna wskakiwać w lawę zamiast spadać w dół i nie jest zbierany przez millstone, przez co tra-, wytraca się bardzo, bardzo, bardzo dużo kobla. Tego nie chcemy. Chcemy, żeby to działało na ten moment tak. Teraz skończyliśmy. Teraz wystarczy podpiąć oba nasze water wheele i patrzeć na efekty. Ops. Powrót, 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 powrót. Nie wiem, jak tam wrócić na górę chyba. Kurde, <laughs> nie pomyślałem o tym totalnie. Ale ja jestem gapa, szybko powrót. A, Szybko, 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 szybko. Do produkcji. Prawie skończyłem budowę. E, przynajmniej wiemy, że wszystko działa, tylko że funnel, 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 funnel oraz w tym miejscu musi powstać ściana, która będzie sięgać tego miejsca w ten sposób. I tu potrzebuję mojego wiatraka. Zapomniałem totalnie, że potrzebuję tego encase fan, więc go wcześniej nie skraftowałem. Tak, dla zobrazowania wam problemu, jaki będę posiadał z tym wszystkim. dwadzieścia trzy flintu i siedem iron nuggetów. To jest to, co dostajemy z przerobienia staka gravelu. To jest mało, ale niestety nie mam nic lepszego na ten moment do wymyślenia. Poza tym, bym zrobić farmę na golemach. Robimy tą listę nie na zasadzie rzeczy, które mogą wejść, a rzeczy, które nie mogą wejść. A co nie może wejść? A nie może wejść gravel. Teraz specjalnie po to tutaj jest brass, ponieważ on może wziąć, ponieważ on jako jedyny może właśnie przyjmować takie filtry. Te zwykłe funele, które są z andezytu, niestety tego nie mogą. Dobrze, to oznacza, że teraz oficjalnie mogę wystartować naszą kopalnię, która będzie nam wytwarzać żelazo. Teraz chwila prawdy. Czy żelazo się wytwarza? Tak, żelazo się robi. To oznacza, że teraz możemy zacząć pracować nad naszym przejściem do naszego storage'a. To przejście będzie tego miejsca. A, nie lubię stawiać, o, do tego miejsca. Weź się obróć. Stwierdziłem, że wezmę dosyć duży zapas mojego graw, w sensie mojego żwiru i zacznę go przerabiać na żelazo. Więc zobaczymy za chwilę, ile tego żelaza nam dojdzie. Jak widzicie, teraz doszło go całkiem, całkiem sporo. Dalej są to dosyć małe ilości. W sensie weźmy sobie to, co teraz mamy wszystko i przeróbmy to na żelazo. To nawet nie jest tak. Są trzydzieści, to jest trzydzieści dziewięć żelaza, ale to jest dodatkowe trzydzieści dziewięć żelaza, które ratuje nas przy robieniu dalszych projektów. Samo zbieranie surowców na ten projekt zajęło mi dobre dwie godziny. Zacząłem ten odcinek nagrywać koło godziny siedemnastej. Mam na ten moment równo godzinę materiału, a jeszcze zbierałem surowce. Jest godzina dwudziesta pierwsza, <laughs> więc trochę czasu spędziłem nad tym, żeby to wszystko doprowadzić dzisiaj do skutku. Teraz mając taki pasywny system, który będzie nam robił żelazo, nieważne jak, gdzie i kiedy, ponieważ możemy teraz sobie ustalić, że te chunki mają być aktywne. To nam coś takiego jak mod o nazwie Chunk Loader. I ten Chunk loader pozwala nam na to, nazwa wskazuje, ładuje się chunki. I one będą za każdym razem załadowane tak długo, jak my, tak powiem, pozwolimy, czyli tak długo, jak nie wyłączymy to w tym konkretnym chunk loaderze. Do tego potrzebuję F trzy G, także mi pokazało chunki. Pokazuje się, że mamy dwa chunki tak naprawdę. Ten jest załadowany, farma drewna jest załadowana oraz w momencie załadujemy też ten chunk. Jak sobie zobaczycie, te dwa chunki są załadowane. One będą działać teraz nieważne, w którym miejscu będziemy. I tak samo, jeżeli teraz sprawdzimy, także jest załadowany. Ciekaw, ile drewna się tutaj uzbierało. Jeżeli liczyłem na to, że będzie to trochę więcej, jest w dobrym chunku, więc ten chunk powinien być cały czas załadowany. To prawda, to jest wszystko od początku tego odcinka. Powinno być, myślę, trochę więcej. Będę musiał się temu jeszcze przyjrzeć, a na pewno będę musiał dorobić więcej farm. Bo na dziś, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Jeżeli macie jakieś propozycje, jak można by było zmienić tą farmę, tak aby była bardziej wydajna, zapraszam was do sekcji komentarzy, ponieważ tam jesteście w stanie napisać, co myślicie. Jeżeli chcielibyście zaproponować, co można by było robić dalej na serii, to w momencie wyjścia tego odcinka seria Create dostała swoją własną kategorię na moim kanale, którą możecie odebrać za pomocą konkretnej rangi. Tam znajdziecie wszelkie informacje odnośnie modów oraz tego, co będzie się działo na serii. Czy bardziej będę wchodził z wami w większą dyskusję. Oczywiście sekcja komentarzy dalej jest dla was, jeżeli nie chcecie wchodzić na Discorda. Jeżeli jednak chcecie na niego wejść, to link znajdziecie do niego w opisie. Tam będziemy mogli bardziej rozmawiać na temat samego Create'a, jak i samej serii. Myślę, że będzie to całkiem dobre rozwiązanie dla was. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. No i bam bam.